Cześć, z tej strony KRIS i Nati.
Cześć!
Witajcie w MudRunnerze. Jeszcze nie wiemy, czy możemy powiedzieć, że w pierwszym odcinku nowej serii na kanale, bo na razie to my się tutaj staramy odnaleźć w tej grze.
Tak, odkryć.
Osoby, które nie znają tego tytułu, to podpowiem, że tutaj chodzi o to, że jeździmy wielkimi ciężarówkami po takich trudnych terenach i przewozimy różne rzeczy. No w sumie tutaj jak na razie do przewożenia są kłody. Tu mamy mapkę i powiem wam, że tutaj już trochę ją odkryliśmy za pomocą tego naszego małego samochodziku, bo okazało się, że po prostu, żeby tutaj coś zrobić, to naprawdę trzeba być mistrzem, po prostu mistrzem magikiem, który potrafi tutaj poruszać się po tych bagnach. Zobaczcie, jakie to są tereny. Woda, błoto i, i tu trzeba po prostu pojechać po określone kłody i potem przewieźć je do punktu tartacznego.
Tereny podmokłe, mokradła.
No właśnie, Nati jest, Nati jest świadkiem, ile razy ja tutaj zaczynałem od głównego zadania i ile razy na nim poległem.
No takie mokradła, no.
Ile? Pięć, sześć razy?
No jakoś tak, jakoś tak.
No chyba od rana gram i, i, i mamy wieczór i ja jeszcze nic tutaj nie przeszedłem. No i podczas e, po prostu odkrywania mapki dosz, doszliśmy do wniosku, że choć, chociaż nagramy e, po prostu e, odkrywanie tej mapy, bo jeszcze mamy tutaj dwa punkty e, do odkrycia. Jed, e, tutaj ten cały i, i tutaj. I najlepiej e, odkrywać e, punkty, obserwa- znaczy całą mapkę poprzez dojechanie do punktu obserwacyjnego. Kiedy dojeżdżamy do punktu obserwacyjnego, to nam się e, automatycznie cała mapka odkrywa, tak jak tutaj to kółeczko, które nam się odkryło. Także jeszcze żadnego zadania tutaj nie wykonaliśmy.
Można powiedzieć, że nawet na szczęście, dlatego że dzięki temu odkryłeś ten pierwszy, pierwszą mapkę, a no to
Mhm. No i poznajemy, poznajemy, wkręcamy się w całą mechanikę gry, bo gra nie jest prosta, nie? Nie zacznijmy od tego.
no nie jest prosta.
Tutaj pierwsze zadanie, jakie mamy, jak, jaki nasz jest cel, to jest dostarczyć osiem punktów załadunku do każdego tartaku. Do każdego. Czyli razem chyba szesnaście wychodzi na to.
No tak.
No i zobaczcie. I teraz tak, mamy tutaj dwie długie kłody.
No to dwa punkty będzie.
Nie wiem właśnie, nie pamiętam ile punktów daje.
W zależności od tego, jakiej długości są te kłody, są dane punkty przyznawane, więc to też nie tak łatwo, nie?
Dokładnie. No i zobaczcie, tu mamy cztery razy krótkie kłody. Nie ma tak, że mamy tego masę i musimy po całej tej mapie jeździć.
No i do tego musisz mieć odpowiednie przyczepki, tak?
Tak.
Naczepy, żeby wziąć danej długości kłody.
Dokładnie. Odkrywamy też nowe samochody. Ja już tutaj mam odkryty chyba dwa. Dwa odkryliśmy, nie?
Mhm.
Przejeżdżając. Ale tak jak mówię, zadania jeszcze żadnego nie, nie robiliśmy, ale doszliśmy do wniosku, że e, osoby, które nie znają MudRunnera, czy ogólnie taki, taka zapowiedź ewentualnej serii, bo też e, chcielibyśmy zobaczyć, czy macie ochotę e, na tą serię u nas na kanale, więc e, sobie tutaj e, po prostu pojedziemy, by poodkrywać teren, a dopiero później, e, jeżeli, jeżeli się porządnie w to wkręcimy w następnych odcinkach, zaczniemy robić te zadania, które po prostu no, są dosyć trudne i wymagające. Dobra, zaznaczyliśmy sobie tutaj punkt obserwacyjny kolejnego fragmentu mapy i teraz sobie tam pojedziemy. Powiem szczerze, że już chyba ze dwa razy samochód rozwaliłem, odkrywając mapę, także widzę, że tu nam pokazuje w lewą stronę, żebyśmy jechali.
Znowu na lewo.
Czekaj, bo ja tutaj sobie włączymy te wszystkie wspomagacze. Jedziemy. Z góry przepraszam za, za skrzypiącą e, kierownicę. O kurczę, niezła tu będzie droga.
No to z górki na pazurki. Chris, dajesz.
Ale po prostu takie...
Po błotku.
Już niedługo, już niedługo przyjdzie czas e, na zmianę kierownicy.
A, i ugrzązł.
Na razie jeżdżę na starej kierownicy, do której mam sentyment i która jest dla mnie bardzo ważna. E, ale w przyszłości mm, planuję zakupić, mm, planujemy zakupić z Nati właśnie kierownicę lepszą.
No bo oboje lubimy jeździć.
Dokładnie. No, MudRunner to nie E T S, nie?
No nie.
<laughs> Ale ma swój urok, ma swój urok. Powiem wam, że ta gra jest tak świetna. Na, na ten moment tyle, co zdążyłem pograć, chociaż to jest już w sumie stara gra, bo ona jest z dwa tysiące siedemnastego roku, więc e, kto miał już poznać tą grę i jej następca...
Już, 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 już. Jeszcze raz. Jeszcze raz się odczep.
A, czekaj, bo się zagadałem. Zawsze jak się zagadam, czy jadę pociągiem, czy czymkolwiek, to e, trochę przeaczam.
Co tu ja mówiłem?
O kierownicy rozmawiamy.
No właśnie, tylko że no chętnie już bym się zaopatrzył w tą kierownicę, ale jak ona kosztuje <laughs> dziesięć dodatków do Train Sim World, no to e, trzeba trochę do skarbonki odłożyć, zanim sobie kupimy.
No mamy troszeczkę inne wydatki teraz jeszcze.
No, ale, ale już jak jest w głowie e, wkręcona, to wkręcona kierownica, to na pewno e, się pojawi. No i tak właśnie e, tutaj w tym MudRunnerze jest. Nie chcieliśmy dużą ciężarówką na razie jeździć, e, bo zanim e, po prostu odkryjemy teren, jest bardzo e, trudno i e, ciężarówką po prostu można się zakopać i e, zapomnieć o wykonaniu zadania. Dlatego doszliśmy do wniosku, że najlepiej najpierw odkryć mapkę i dopiero później e,
Z napędem na cztery koła, a nie... <laughs>
tak, tak, no, no ten mały sobie e, bardzo fajnie radzi właśnie we wszystkich, na każdym terenie, ciężkim, błotnistym.
No ale jest wywrotowy, nie da się ukryć.
No jest wywrotowy, to jest jego wada, dokładnie, ale dzięki niemu możemy odkryć e, sobie mapę i e, wtedy będziemy gotowi na wykonywanie zadań. Nie chcemy się po prostu spieszyć tutaj e, z wskakiwaniem w zadania właśnie, szczególnie, że jeżeli byśmy chcieli nagrać kilka chociaż odcinków, to no po prostu strasznie nudne by były, jeśli byśmy przez dwie godziny <laughs> starali się dojechać do jakiegoś punktu docelowego. Tutaj mamy ciężarówkę jedną, ale ona już jest odkryta.
Nie lubię tej kamery. Nie, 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 nie lubię jej.
Nie lubisz? Wolisz tutaj z zewnątrz?
Tak. Wolę z zewnątrz, wolę widzieć, co się dzieje przed nami, za nami, niż yy, tylko z punktu widzenia po prostu kierowcy.
Jasne. Ale sama powiedz, że ta gra ma coś w sobie takiego, że ciężko się od niej oderwać.
To fakt, ma.
Dobra, i gdzie ja teraz muszę jechać? Zobaczmy na mapę, jak to wygląda.
Teraz jedziemy w ciemno. Może drogą?
Czekaj, ale w sumie mogę na razie drogą jechać.
No właśnie.
Może będzie jakiś most albo coś.
Może łosia spotkamy, zobacz.
Łosia?
Łosia, znak łosi był. Czyli można spotkać łosia.
I... No i co mi to da?
To będziesz łosiem.
<laughs> No, łosiem. No jeszcze, kurde. No wiesz co?
Może cię przepchnie łoś.
E, czekaj, bo teraz wy- wygląda na to, że musielibyśmy...
Nie, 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 nie przez barierkę.
Nie, w błoto wjechałem i nie mogłem <laughs> wyjechać.
O, teraz możesz wjechać w lewo.
Myślisz, żeby tutaj w las ciągnąć? Cio- Ty, ale patrz.
Czy przez drogę?
Teraz bym się już... E... Patrz, jak jesteśmy blisko.
No właśnie.
To trzeba jechać do lasu.
Ty, albo można jeszcze tą drogą jechać.
Dobra, to pojadę jeszcze kawałek i może uda się tam zakręcić. No, w sumie racja. Zawsze można zawrócić.
No tak. A jak wjedziesz w, te, w ten gąszcz, to niekoniecznie będziesz mógł tak łatwo wrócić.
Kurczę, nie wiadomo gdzie jadę. Ale widzę, że, że, że nic tutaj nie ma. Ja po prostu powiem szczerze, że aż żałuję, że wcześniej za ten tytuł się nie zabrałem. Widzę, że tutaj będzie trzeba jednak przez las jechać. Ale tam są góry. Chyba że tu wjadę.
No to wjeżdżaj.
Dobra, wjeżdżam tutaj. Ryzyk fizyk.
O, i kurde, i właśnie o tym mówiłam.
A patrz, tam było!
Za szybko jedziesz.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj. A wyciągarki też nie damy rady. Ale skrewiłem. Dobra. To wracamy do bazy. Jeszcze raz będziemy tutaj przyjeżdżać. Ale byliśmy blisko. Nie, nie byliśmy blisko.
Nie, nie byliśmy blisko, byliśmy daleko właśnie.
Ty, to jak my tutaj odjechaliśmy?
Hmm.
Dobra, wracamy, odholujemy do warsztatu. Eee, szkoda, że tutaj... No w sumie...
Nie ma bliżej warsztatu, nie?
Tak, ale to jest w sumie kawałek, moment, chwila, zaraz będziemy z powrotem na trasie. Eee, dobra. Ale trzeba się oswoić z tytułem. No bo tak jak, jak mówiliśmy, to nie jest E T S. To jest już bardziej wymagające. Kurczę, jak ja wjechałem na przykład gdzieś e, właśnie do tego punktu obserwacyjnego jechałem i nagle, kurczę, jestem na bagnach. Nie? Pamiętasz?
Mhm, mhm.
Ja cię kręcę. E, nie mogę już więcej, bo tutaj jest określona ilość, nie wiem, odległość czy, czy określona ilość tych punktów.
Już dalej nie pociągniesz.
Także no, zmieniaj kamerę. Po parciuchu. Dobra, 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 dobra. Nie lubi zmieniać kamery. Dobra, jedziemy jeszcze raz.
Najwyraźniej.
Próbujemy. Bo było naprawdę blisko. Dobra, teraz już powinien jechać ładnie.
I w błotko.
Prosto w samo błoto wjechałem.
No, tak jak ostatnio.
Dobrze, że mamy wyciągarkę, bo bez wyciągarki to byśmy w ogóle sobie nie poradzili. No ale zobacz, jaki on jest zabłocony. <laughs>
No, przed chwilą się tak umorusałeś. Wyłączaj, wyłączaj wyciągarkę.
Już. Mamy to.
Tak.
Dobra. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Tutaj krzaczki. A jeśli byście też, tak jak my, zaczynali tutaj w MudRunnera grać, to naprawdę weźcie sobie na takiego, kurczę, e, maluszka, żeby sobie nim odkryć, kurczę, e, teren.
Nim zabierzecie się za zadania, tak?
Dokładnie, dokładnie, bo mamy tutaj właściwie trzy punkty, e, które trzeba odkryć na mapie. Zaraz tam dojedziemy. Nie wiem teraz, e, czy ten samochód się nadaje do myjni, czy do wyrzucenia. Naprawdę, bez kitu.
Nie no, zobacz, dach ci się już trochę wyczyścił, nie przesadzaj. Był w gorszym stanie.
Podmuch wiatru wszystko zrobił, nie?
A, wjedziesz w las, zaraz kurczę, choinki ci wyczyszczą yy, dach i będziesz czyściutki.
Ale ogólnie e, tutaj ten świat MudRunnera e, jest taki, no nie wiem jak to określić, postapokaliptyczny można powiedzieć, nie?
Mhm.
Taki obskurny, e, brudny, e, nie ma w nim życia, nie?
Brudny.
No bo tu właściwie tylko... O! <laughs> Myślałem, że sta...
I się znowu rozpędziłeś.
A! Dobra.
A pasy bezpieczeństwa za zapiąłeś?
Tak.
Na pewno?
To znaczy e, przyczepiłem się łańcuchami, bo nie było pasów. Także <laughs> jestem skuty i kłódką zamknięty. Także nie powinienem wypaść.
Chyba ci się mapa skończyła.
Dobra, prrr. I teraz jak? E, czekaj, tutaj cofniemy sobie. I teraz tak, pojedziemy tu. Tak jak już mamy tutaj odkryte.
Mhm.
Tutaj i centralnie tu. Ciekawe, czemu jest takie przerywane. Czy tam są, e, tam są góry, nie?
Góry. <laughs> No.
No właśnie.
Dobra, dobra. Wiesz co, teraz sobie tak myślę, jak będziemy podjeżdżać, to od razu trzeba by było wyciągarki użyć.
Tak?
Już na samym dole.
Tak, a dzień dobry.
Jak w tej piosence. Dzień dobry, wyciągarkę masz. Musisz ją użyć, kiedy idziesz w las. <laughs> No tu już musimy skakać.
Wiesz co, pojedź jeszcze troszeczkę prosto, bo tu się kończy barierka.
No. Aha. I tutaj...
I teraz w lewo.
I tu cisnąć w las?
Ostro w lewo. Tak.
Kurde. Czekaj, podjadę, bo muszę zobaczyć na mapie. Hmm. No, dokładnie. Czekaj.
W lewo.
Aha. Tylko czy uda nam się tu wjechać?
Wyciągarka.
Wiesz co? Się robi, tylko czy nam to coś pomoże?
No. Jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy, nie? Wjechałeś na jakąś choinkę.
Tak, i gdzieś tam się wkręciła i...
No właśnie.
Dobra.
Pokaż mapkę, proszę.
Już. Czekaj, tylko się odczepię.
Nie skręciłeś w lewo mocno.
E, dobra. To teraz tak. E, nie wiem, czemu nam się to skasowało. Hmm.
Może niechcący nacisnąłeś.
Możliwe. Dobra. Teraz musimy w lewo cisnąć.
O właśnie.
Czekaj, tylko jak tu się przebić przez te drzewa?
Może tak bardziej na prosto teraz.
Dawaj, dawaj, czekaj, czekaj, czekaj. Teraz na prosto chcę, tylko że on mi go trochę zarzuca, ale widzę, że jest ok.
O. I na lewo, na lewo, na lewo.
Czekaj, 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 czekaj. Yy, muszę się rozejrzeć, gdzie ja jestem teraz. Hmm, teraz na lewo, tak jak mówisz. Mhm. Jakaś kłoda, która nie chce mi się e, poddać. Ja cię kręcę.
Teraz to wjechałeś dopiero w las.
No, gdzie ja jestem? Czyli jeszcze bym musiał tutaj... Czekaj, teraz tak. Jestem tu, a chcę być tu. Czy się przebiję przez te krzaczki? Szkoda, że nie można... E, o, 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 tutaj w lewo. Ło! Awaria silnika. Ale lipa, byłem tak blisko.
Ja pierdolę, ale to przez jakieś, jak, nie wiem, kłoda jakaś, czy co?
Ale czemu tak trzysta na trzysta? Kurczę.
Bo spadłeś trochę.
Napraw przy pomocy dodatków lub odholuj do warsztatu. Jakich dodatków?
Pokaż, czy masz jakieś dodatki.
Chyba nie mam.
Ponieważ... Mm,
A tu są jakieś wilki.
nie wiem, czy to nie chodzi o jakieś D L C, które pozwala nam e, tutaj. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Ok, próbujemy po raz drugi. Trochę już tutaj dojechaliśmy.
Na jakąś plażę najechaliśmy.
Wjechaliśmy na jakąś plażę. Teraz próbujemy.
Blisko tej barierki.
I teraz próbujemy się dostać do punktu obserwacyjnego. Ale powiem wam, że jest masakrycznie ciężko. I zaraz, kurde, znowu utracę przyczepność i się położę na pleckach.
Wiesz co, to może tutaj bardziej w lewo, bo jest tak prosto.
Czekaj.
O, a zobacz, tutaj jest ta chorągiewka.
Mhm. Gdzie?
No po prawej stronie. Jedź. Prosto, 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 prosto. Widzisz? Widzisz?
E, a faktycznie. Dobra, czekaj, może uda mi się tutaj trochę podciągnąć. Wtedy
Dojechaliśmy. No nie wierzę po prostu.
super. To będziemy już mieli tutaj mapkę odkrytą.
No ale tak wygląda właśnie punkt obserwacyjny. Chorągiewka.
No i teraz e, mapka już będzie odkryta pięknie.
No. I w kolorkach na dodatek. Ale zobacz, tam dalej jest czarny. Chyba koniec planszy?
Tak, nie, to jest już koniec mapy. To jest już koniec mapy. I został nam jeszcze jeden punkt, dwa punkty obserwacyjne.
Dwa punkty.
Dobra, to od razu bym to zrobił.
Rewelacja. A bo to jest morze.
Wiesz co, ja tutaj zawrócę. Jak ja tutaj jechałem? Nie wiem, czy tu dam radę.
Przez barierkę. <laughs>
Nie wiem, czy dam radę tak po takim ukosie tu przejechać. Albo tu pod górę może podjedziemy, co? Jak myślisz?
No możesz spróbować.
Ryzyk fizyk? Najwyżej, najwyżej będziemy... Nie, chyba nie ma sensu, jak my, nam tak łatwo tutaj...
No to jest góra, nie?
No właśnie, było łatwo dojechać. Więc... Hmm, chyba...
Wróćmy tą samą drogą, nie?
Dokładnie.
Po co sobie życie utrudniać?
Dobra. I tutaj plażą. Bo na tych kamieniach będziemy tracić. A tutaj mamy nasze ślady. Wow!
Opaliłeś się.
Piękna opalenizna, no nie no.
<laughs>
Grubo.
Muszelek tylko nie nazbierałeś na tej plaży.
<laughs> A te osiągnięcia są fajne, nie?
No.
Czekaj, tędy jechaliśmy? Tędy, nie?
Tak, ten.
Tędy i owędy.
Mhm.
Czekaj, pominę tutaj tą kłodę. A, a czekaj, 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 przecież ja muszę tu podjechać, żeby tutaj przejechać.
No i są plusy i minusy tych kłód leżących w lesie. Czasami mogą pomóc nam wyjść z opresji, a jednak mogą zniszczyć samochód.
Opresji, nie? Dokładnie. Zobacz, tutaj mamy kawałek
I kolejny punkt obserwacyjny.
i kolejny punkt obserwacyjny, tylko nie wiadomo właśnie znowu, jak tam będzie można dojechać.
No to się dowiemy, jak pojedziesz.
Widzę, że tutaj też jakieś poszarpane są elementy. Nawet jeszcze takich dużych uszkodzeń samochodu nie mamy.
No nie, dwadzieścia trzy na trzysta.
Rany, jak ja się przesiądę do pociągu e, Train Sim World dwa,
Wyciągniesz nóżki.
wyciągnę nogi i będę, kurczę, się chilloutował.
<laughs>
Przecież my dopiero tutaj przygotowujemy się do grania. Zasadniczo nie robimy żadnego zadania.
No nie.
Ale właśnie ta gra też pozwala na takie e, długie przejazdy, więc można sobie właściwie po całym świecie jeździć. Świat jest otwarty i to jest super. Co my tu mamy? O rany.
O kurde.
Jak my się tutaj przedostaniemy?
Droga, ta woda na środku drogi. Wspaniale. Ja myślę, że tutaj po prawej stronie, zobacz, jest taki uskok.
Ty. No.
Widzisz to?
Mhm.
Tutaj tak prosto pojedź teraz. Nie, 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 w lewo teraz troszeczkę.
Po tej trawie?
O tu, tak, tak, po trawie.
Ale zobacz, tu są kamienie i mogę, mogę się przewrócić. To już lepiej tym błotem.
No dobra.
Tutaj. O, tam mógłbym się, wiesz.
Mógłbyś zniszczyć sobie po prostu silnik.
Tak, po, ro, zrobiłem sobie opaleniznę i teraz bym musiał się położyć na plecach i zrobić z drugiej strony.
Aha.
Och.
Na brzuszku.
Dobra. E, jak my tutaj jesteśmy? Czekaj. Zobaczymy.
Teraz jedziemy w nieznane.
Aha, już jesteśmy.
Może trzymajmy się drogi, tak?
Dobra.
I tak jedziemy blisko y, oznaczenia.
Dobra, zaraz może będzie zakręt. Jeszcze fajnie. No, byśmy błąd zrobili, gdybyśmy od razu wjechali. A co tu za zwierzątka? Co tu się w ogóle...
Żadne zwierzątka, tylko że jest po prostu błotnisty yy,
Dobra, gdzie my jesteśmy? Czekaj.
Błotnista skała.
A, już musielibyśmy zawracać.
Gdzie zawracać? W prawo.
W prawo. Zna-
W prawo zjeżdżać. Ale zobacz, droga też jedzie w, skręca w prawo.
Dobra, to jeszcze pojadę kawałek, bo nie uśmiecha mi się tutaj.
Kawałek tylko. Nieprzyjazny teren. O, i zobacz, akurat w prawo jest droga.
O, tutaj widzę w prawo. Mhm.
I co, błąd byś zrobił, nie?
Ogromny błąd życia.
No.
Tam jest most.
I to jaki?
Gra ma trzy lata, ale graficznie świetnie wygląda, co nie?
No, ale nas prowadzi tutaj właśnie tą polną.
O! Dobra. O, i widzę już ten, flagę. Widzisz?
Ja też, też ją widzę.
Dobra, ale bez ent...
Powoli, powoli, bo tutaj masz właśnie te kłody.
Tak, tak. To jest tak, jakbym e, poszedł do sklepu i zobaczył PlayStation pięć, ostatnią sztukę e, dostępną i tak bym po prostu z, takiej, z tej radości bym biegł i bym się pewnie przewrócił.
Na barierce byś zęby zgubił.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ale super, szybko poszło. I teraz e, będziemy mogli przejechać przez most do następnego tutaj punktu. Tu jest stacja benzynowa i punkt obserwacyjny. Całą mapkę będziemy mieli odkrytą. Wyobrażasz to sobie?
Ale super.
I wtedy będziemy mogli już trzaskać to zadanie, które mamy, nie?
Ale... No tak, tak.
Dobra. Myślę, że w tym miejscu skończymy i jeżeli będziemy kręcić następne odcinki, to następny odcinek jeszcze zrobimy z odkrywania mapy i co? I już chyba zaczniemy zadanie robić, nie?
Tak, myślę, że tak. No ale to tylko jeden punkt jeszcze nam został do odkrycia. No nie tak dużo.
Tylko że jak zadanie będę robił, to już chyba po prostu będziemy pewne fragmenty przycinać, żeby stworzyć jakąś dynamikę tego filmu, nie?
Tak, no bo...
Żeby tutaj ludzi nie zanudzić.
Mhm, mhm.
Dobra, to kończymy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że pomimo tego, że tutaj nie robiliśmy zadań, tylko odkrywaliśmy mapę, to film był na tyle ciekawy, że Wam się podobał i zasłużył na łapeczkę w górę. A my się widzimy w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!
Cześć, do zobaczenia.